Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy parafianie, bardzo się cieszymy, że udało nam się doprowadzić do możliwości transmisji na żywo nabożeństw z naszego kościoła Miłosierdzia Bożego w Chełmie. Zaczynamy w Niedzielę Palmową o godzinie jedenastej. Zapraszamy do oglądania na żywo mszy świętej z naszego kościoła właśnie na tym kanale. Podawajcie dalej, przekazujcie te informacje, żeby jak najwięcej naszych parafian mogło łączyć się z nami w tym ważnym dla nas dniu Niedzieli Męki Pańskiej, abyśmy razem się modlili, rozważali miłość Boga do człowieka. Te transmisje będą prowadzone od Niedzieli Palmowej codziennie, abyście w ten sposób mogli łączyć się ze swoją parafią i ze swoimi duszpasterzami. Bardzo za wami tęsknimy. Jest to wyjątkowa sytuacja, w której tak mało ludzi jest w kościele i tym bardziej nie tylko duchowa łączność, ale też ta przez łącza internetowe jest ważna. Przekazujcie dalej i zapraszamy jutro w Niedzielę Palmową o godzinie jedenastej. Szczęść Boże!